Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w prezentacji tego nowego cacka, który mam za sobą. Na pewno dużo ludzi będzie się pytało skąd, jaki model i w ogóle, chociaż większość pewnie wie. W tle tam jest moje krzesło, które wzięło i umarło. Dlatego przedstawię Wam teraz to krzesło, które mam za sobą, żeby nie było żadnych wątpliwości, gdzie możecie je znaleźć i tak dalej, bo pewnie na live'ach będą takie pytania i w filmikach. Także pokażę Wam zaraz stare krzesło, a za chwilę też nowe. Tak prezentuje się moje ostatnie krzesło, które przetrwało ze mną jakieś 4-5 miesięcy może. Powiem wam tak, siedziałem na tym krześle normalnie, nie skakałem na nim, nie rzucałem się na nim, a że działy się takie rzeczy. No cóż, tak to jest, jak pracuje się dużo przed komputerem. No i dlatego zdecydowałem się na fotel droższy, który mam nadzieję przetrwa ze mną dłużej niż takie coś. Zobaczcie, ja na takim czymś siedziałem, to przecież kręgosłup to tam mi prawie umarł niedługo. Także jeżeli powiecie, że krzesło AKRacing jest drogie, no to jest, ale mam nadzieję, że jest warte swojej ceny i po prostu ono wytrwa dłużej. Ja na krzesła, szczerze wam powiem, w przeciągu roku wydałem tyle, ile na jedno porządne krzesło właśnie AKRacing. No i teraz to jest moje stare krzesło, a to jest nowe. I oto moje krzesło AKRacing jest bycze, jest naprawdę bycze, ale jak wygodnie się siedzi. Ogólnie kolorystyka mi bardzo pasuje. Biało, czerwono, czarne, bardzo spoko kolory. Model macie wypisany właśnie na ekranie. No kurde, krzesło, na którym się siedzi tak wygodnie. Mi przynajmniej. Niektórzy mówią, że słabo się siedzi. Mi się osobiście siedzi zajebiście wygodnie. No i co? Mam nadzieję, że będzie ze mną długo. Biało-czerwony, teraz mój kanał jest czerwono-biały, biało-czerwony, więc krzesło jak najbardziej do kolorystyki mojego kanału pasuje. A jeżeli wy chcecie sobie sprezentować takie krzesło, to mam dla was kodzik oczywiście 5% rabatu przy kodzie KamykHD, linki macie wszystkie na dole. No i to krzesło, które ja mam, polecam, bo samo zajebiście wygląda, plus wygodnie się naprawdę siedzi. Jeszcze te dwie poduszki to jest naprawdę, zobaczcie teraz, AKRacing, poduszka na lędźwie i jeszcze na głowę jest u góry. Także wydaje mi się, że naprawdę no, jest warte swojej ceny. Zobaczymy. Ja na pewno będę wam mówił, jak się mi na nim siedzi cały czas, ale no, z tego co wiem, co Lachu i tak dalej, no to wszyscy no po prostu chwalą, chwalą, chwalą to krzesło. No i co? To było na tyle. Linki wszystkie znajdziecie na dole, już wiecie, nad czym siedzę. No i do zobaczenia na live'ach i na materiałach na YouTubie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.